Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj zgarniecie ten Glock, żeby zgarnąć łapa sobie komentarzyk, bierzecie udział, życzę powodzenia. My na casehug kropka com się znajdujemy, link do strony w opisie. Jeżeli wbijecie w ten plusik i kodzik Soul użyjecie na start cztery P L N. To jest na otwarcie paru skrzynek, bo są skrzynki po pie-, po złotówce i tak dalej, więc fajna opcja, warto zastosować. Metody płatności macie tutaj, a jeżeli chcecie doładować, to z kodzikiem Soul przed każdą wpłatą, gdy go użyjecie, otrzymacie, e, dwadzieścia procent przy każdym doładowaniu, więc mordki, zajebista opcja, możecie spróbować na przykład, jeżeli dyszkę, no to macie dwanaście i później znowu używając kodu znowu te dwadzieścia procent otrzymujecie, a robiąc doładowania za minimalne kwoty za dyszkę macie szansę na takie shadowki, że od razu je w prezencie otrzymacie. Jest to bonus razy dwa, sto dwadzieścia sześć, <laughs> więc zajebiście. E, doładowując no, większe kwoty macie szansę na naprawdę też fajne skiny. Czym więcej oczywiście większa szansa, nie? Więc życzę powodzonka. Na stronie można wbijać poziom, za każdy poziom mamy nagrody, mamy też free case'y, które jak osiągniemy dany poziom możemy otwierać. Ja mam skrzyneczkę za setny, a mam sto dziesiąty, więc niedługo ta wiedzie. I tutaj zobaczcie, klikając w tą skrzynię, najgorszy przedmiot jaki może dziennie polecieć to jest taka A W P, więc tu już jest, na-, już jest naprawdę grubo. E, no wiadomo, na to mamy największy procent szans, bo jest to aż osiemdziesiąt pięć, ale zobaczcie, mamy szansę na takie skiny. Co dwadzieścia cztery godziny mamy tą skrzyneczkę całkowicie za darmo. Tylko wiadomo, ten poziom ja już wbijam no bardzo długo. E, na CaseHugu jestem od dwóch lat gdzieś około. Może jeszcze dwóch nie ma dokładnie, ale no gdzieś tyle. No i wiadomo, te poziomy, czym wyższy, wiadomo, tym więcej, otwierając skrzynki i tak dalej, zdobywamy oczywiście poziom i zobaczcie, jak blisko w skrzyni darmowej mamy tutaj Famasika, e, no w sensie poleciał chyba nawet najgorszy przedmiot, jaki mógł. Wiadomo, na niego największy procent, ale blisko była Dragon Lorka. Ja pierdolę, jakbym trafił w darmowej skrzyni Dragon Lorkę, to by był sztos. Dobrze, przejdźmy dzisiaj, robimy sobie na El Bobrito skrzyneczkę bitewkę. Więc Case Battle oczywiście w trybie, e, Joker damy, damy w dwóch i dajmy sobie zespół, dajmy sobie tutaj skrzyneczkę El Bobrito, ale w trybie Joker. No i za wszystko. Czy za wszystko, no, no dokładnie coś tam nam zostanie, ale dobrze. Utwórz bitwę. Przejdźmy do Tero. My klasycznie bierzemy sobie bota i Samu, bo zazwyczaj z nim nam naprawdę dobrze idzie. Oczywiście może być różnie, to, to niezależne jest, ale ja po prostu z botem i Samu lubię te battle robić. No jak widzimy, tutaj bot Betty no już trafił sobie naprawdę dojebany przedmiot w pierwszym i tutaj będzie ciężko ich przebić, w pierwszej skrzyni trafił, no ale wiadomo, na to mamy taki s-, o kurwa, no nie, no nie, tutaj by był, musiał być underdog, to by było zajebiście. Ale tutaj się podziało, ale tutaj się podziało, no i kurczę, no i kurczę, ja pierdolę, trafiamy my też, ale no niestety oni dalej, no i przewagę mają naprawdę potężną, wiadomo, to jest taki sam procent na to, jak na przedmiot za taki na przykład, nie? W tej skrzyni, dobra, i Samu trafia, i Samu nas zawsze tutaj boostuje, i Samu nas zawsze boostuje, i Samu dawaj jeszcze jedną. Kurczę, oni by teraz musieli nie trafiać tych kos, my byśmy musieli takie dwa Marble Fade'y trafić. No i to jest jeszcze do zrobienia, jest jeszcze, aczkolwiek zostało no ostatnie rundy i...
Ostatnie rundy i raczej, kurczę, będzie kicha z tego. Mają przewagę stuprocentową, przed chwilą mieli, no już teraz ich doganiamy. Ten Marble Fade by mógłby zmienić wszystko, ale leci niestety im, gdyby on nam poleciał, byśmy mieli przewagę. Teraz dwa Marble Fade'dziki jakby nam siadły i została, kurczę, ostatnia skrzynia, proszę państwa. No i jeszcze siada im. No i zobaczcie, wartość bitwy, jakie skiny. Jakie skiny, wiadomo, bo to jest później dzielone na dwóch. <clears throat> I tutaj dobierane są takie, wiecie, no najlepsze cenowo skiny. Zostały im te, ale tutaj te zostały jakieś tam wymienione właśnie tutaj na, na Karambita, tutaj na Skeleton Knife'a. Ja pierdolę, taka bitwa El Bobrito, yy, Joker. Ale cóż, oczywiście my tutaj mamy gwarantowany przedmiot. Ja pierdolę, no tutaj wydarzyło się, wydarzyła się kicha, no wydarzyła się kicha, cóż ja mogę tutaj więcej powiedzieć, proszę państwa. Ale wy możecie mieć szczęście i zgarnąć przy doładowaniu od razu w prezencie, no dojebane przedmioty, dojebane. Zobaczcie, no ostatnio też było, ale ostatnio jak schodziły, no to takie były różne, były różne, na razie macie maksymalnie grube, jakie tutaj mogę wam zaoferować, więc tak to wygląda. Oczywiście jak to zejdzie, coś wam wrzucę, więc na bieżąco ja sprawdzam codziennie praktycznie. Parę razy w sumie wchodzę na stronkę i patrzę, czy jest. Jeżeli by to znikło w międzyczasie, no to ja tam wam coś dorzucam. Eee, co ja mogę tutaj więcej zrobić? Co ja mogę tutaj więcej zrobić? Niestety niezbyt dużo. Niestety niezbyt dużo. No jeszcze tutaj jakby się poszczęściło, by coś siadło. No ale no, niestety. Niestety lipa. Mordki, no kończę materiał. W takim bądź razie życzę wam powodzenia. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Na razie piąteczka, strzała, hejka, cześć.